Test ADOS-2, diagnoza autyzmu, etapy badania i ich znaczenie dla dzieci i dorosłych. W świecie diagnozy autyzmu test ADOS-2 odgrywa kluczową rolę, pomagając specjalistom w ocenie zachowań i umiejętności dzieci. To narzędzie, które dostarcza cennych informacji, pozwalając na dokładniejsze zrozumienie potrzeb dzieci z zaburzeniami ze spektrum autyzmu. Zastanawialiśmy się, jakie etapy badania są związane z tym testem i jak przebiega proces diagnozy. W naszym artykule przyjrzymy się poszczególnym krokom, które prowadzą do rzetelnej oceny oraz omówimy, co rodzice mogą oczekiwać podczas tego ważnego etapu w życiu ich dziecka. Test ADOS-2 Diagnoza autyzmu. Test ADOS-2 jest standardowym narzędziem diagnostycznym używanym do oceny autyzmu u dzieci oraz dorosłych. Składa się z kilku interaktywnych sesji, które pozwalają na obserwację zachowań i umiejętności komunikacyjnych pacjenta. Etapy badania. Badanie ADOS-2 przebiega w kilku kluczowych etapach. Przygotowanie. W tym etapie przeprowadzamy rozmowę z rodzicami, aby zrozumieć historię rozwoju dziecka oraz zidentyfikować obszary wymagające szczególnej uwagi. Sesja diagnostyczna. Następuje bezpośrednia obserwacja dziecka w różnych sytuacjach, podczas których stawiamy różne zadania. Te zadania skupiają się na komunikacji, interakcji społecznej oraz zachowaniach typowych dla autyzmu. Ocena wyników. Po zakończeniu obserwacji analizujemy zebrane dane. Wyniki pomagają nam określić poziom ryzyka w zakresie zaburzeń ze spektrum autyzmu. Raport i zalecenia. Na podstawie analizy wyników tworzymy szczegółowy raport. W raporcie zawieramy rekomendacje dotyczące dalszych kroków, które mogą wspierać rozwój dziecka. Test ADOS-2 zapewnia obiektywną bazę do oceny i przyszłego zarządzania rehabilitacją dzieci z autyzmem, co ma znaczący wpływ na ich rozwój i codzienne funkcjonowanie.